Come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tentes, come son belle
Kiedy słyszę tę przypowieść o przyjacielu, który przychodzi do swojego przyjaciela w nocy, prosząc o chleb dla innego przyjaciela, który do niego przyszedł, to zazwyczaj odnajduję się w tym przyjacielu, który prosi, że jest to wzór modlitwy, który jest mi dany, że mam być natrętny, namolny, jak tu jest powiedziane dzisiaj, naprzykrzający się temu przyjacielowi, ponieważ wiem, że otrzymam, jeśli taki będę, jeśli będę wytrwały w tym modleniu się do Pana Boga, to Pan Bóg mi da. I na pewno jest to prawda, ale dzisiaj jakoś bardziej uderzyło mnie to, że przecież jest jeszcze tych dwóch przyjaciół, że niekoniecznie muszę się tylko w tej jednej postaci przyjaciela proszącego odnajdywać, ale mogę odnaleźć się też w tej postaci przyjaciela, który przychodzi na nocleg. I on nie robi nic, on po prostu przyszedł niespodziewanie, z zaskoczenia. Nic mu się nie należy. Wręcz no, wchodzi jak intruz, no bo ten jego przyjaciel nie jest przygotowany, ale nie wysyła go, zorganizuj sobie, sobie chleb, idź gdzieś. Nie, to jest, jego problem staje się problemem tego przyjaciela gospodarza. I teraz y, mogę się odnaleźć też w tej postawie wobec Pana Boga, że ja jestem takim intruzem, o którego Pan Bóg nieustannie się troszczy, że Pan Bóg się troszczy o ten chleb. Wczoraj Jezus uczył tej modlitwy: Ojcze nasz, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I daje Pan Bóg w sposób różny. Czasem nawet nie, nie proszenie. Ja się poprosi, popros, po, proszę, a teraz ten przyjaciel się o to troszczy. Suma summarum, że ja mogę być tym, tym przyjacielem, który jest takim intruzem. Nic mu się nie należy, przychodzi, nagabuje kogoś. No jest takim, takim właśnie człowiekiem niechcianym, a jednocześnie ten przyjaciel się zatroszczy. Bóg jest tym moim przyjacielem, który się o mnie troszczy. Że ja mogę takim być. Niczym sobie nie zasłużyłem na ten chleb, a już na pewno nie zasłużyłem sobie na ten chleb eucharystyczny, którego dostałem, który dostałem dzisiaj. Pomimo całej mojej niegodności, codziennie Pan Bóg mi ten chleb daje.
Pamiętam, z jaką wdzięcznością e, już parę lat temu, w czasie pandemii, kiedy zostałem uwięziony we własnym pokoju e, na kwarantannie, e, ja z jaką wdzięcznością przez dwa tygodnie odprawiałem sam dla siebie Eucharystię, dziękując Panu Bogu za, za ten prosty fakt, za który może w, w taki sposób i w takiej sytuacji nigdy nie dziękowałem, że mam tę Eucharystię, mogę uczestniczyć i brać udział i celebrować tę, tę Eucharystię dzień po dniu, sam dla siebie. Bóg dawał mi z całego siebie w moje ręce, tylko dla mnie. Już nie w, jako prezbiter dla innych, z potrzeby duszpasterskiej, z, ze wspólnoty. Nie, że Bóg był taki, taki szczodry, dawał się całkowicie, tylko i wyłącznie we mnie. Był dobrym przyjacielem, który, który przychodził, załatwiając mi ten chleb, dając się w tym chlebie. I to jest ta pierwsza postać, ten, ten przyjaciel, który przychodzi. Ja jestem takim przyjacielem, nic mi się nie należy, wszystko za darmo. Mam tego chleba pod dostatkiem, trzy chleb, trzy chleby, nawet nie jeden, trzy. I kolejny ten przyjaciel to jest ten, który jest w domu i sobie śpi, niczego nie przeczuwając. I teraz nagle przychodzi do niego ten, ten jego przyjaciel, który w tym momencie staje się właściwie nie przyjacielem. No bo przychodzi nie w porę, przychodzi w, w sposób taki natarczywy, przemocowy wręcz, tłucze się, budzi całą rodzinę. No przecież jak on się tłucze do tych drzwi, to pewnie pobudzi wszystkich innych. I, i jest ta dyskusja, że nie chce. No to znowu mogę się ja w tym przyjacielu odnaleźć, że jak Bóg do mnie przychodzi i chce, chce czegoś ode mnie, chce może tego chleba, pożycz mi. Dałem ci ten chleb, to ode mnie masz ten chleb, pożycz mi. No, jest jako, jako żebrak, jako że wszystko, czego ma, co mam, czego bym nie otrzymał. Ten chleb codzienny i ten eucharystyczny dostaję za darmo, nie, nie z moich wysiłków, nie dlatego, że ja coś zrobiłem. Pan Bóg się o mnie troszczy i teraz pożycz, pożycz mi, ja ci daję, a teraz pożycz, ja ci oddam. Oddam ci nie trzy, a trzydzieści, czy trzysta, bo daję jeden do, do, do stu, ale no właśnie zrób coś, wyjdź. I to jest też bardzo konkretne, bo może dzisiaj Pan Bóg woła mnie do tego, żeby, żeby wstać o północy.
Że dzisiaj dostaję to słowo, ale może, może poprzedniej nocy, może już minęła ta poprzednia noc, ale w następnej nocy, o północy wstać i porozmawiać z tym, z tym przyjacielem, który przychodzi. Chrystus jest tym przyjacielem, który mnie, mnie budzi. Chce mnie obudzić, chce ze mną dialogować, chce ode mnie wyszabrować te, te trzy chleby. Czy będę się z nim kłócił, czy już, już wcześniej nie, nie wstanę, nawet jeśli się obudziłem, nie, nie wstanę, po co, po co tyle zachodu, po co, po co mi w ogóle przerywasz tą noc, a nie będę wyspany, a, a w ciągu dnia będę nieprzytomny. No, tyle tych wymówek, które mam tysiące, żeby tylko nie wstać. Dzieci, żona, no cokolwiek, praca. Ale Chrystus jest, jest natarczywy. Może tą, tą jedną noc jest natarczywy. Wstań. Wstań. Przyjdź do mnie. Popatrz mi w oczy. Spotkaj się ze mną. Otwórz drzwi. Otwórz drzwi do, do, do serca, że to Ciebie zmieni, że to ugruntuje naszą przyjaźń. Chrystus jest tym żebrakiem. Ma cały świat w swoim ręku. Mógłby dać chleb, a prosi mnie, żebym mu pożyczył. Czy i na ile ta Ewangelia złamie coś w moim życiu, w moim sercu, czy i na ile wejdę w tą przyjaźń o wiele głębszą z Chrystusem.
Comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles.